My nie jesteśmy płatkami śniegu. To, co dzisiaj się wmawia wszystkim, jacy są wrażliwi, jacy są ojeju, ojeju, nie wolno nikomu nic powiedzieć. Bullshit. Bullshit. My jesteśmy mężczyznami. My kierujemy się prawdą, my kierujemy się faktami, więc bez gadania głupot, że mi się nie chce, że jest okej, że nie jestem taki gruby, że nie zarabiam źle. Test lustra. <clears throat> Wygląda tak. Idziecie do największego lustra w swoim mieszkaniu, zdejmujecie koszulkę i patrzycie po pierwsze, jak wygląda wasze ciało. Biorąc pod uwagę fizyczność, czyli umieśnienie, poziom otłuszczenia, owłosienie na przykład, czyli jak wygląda wasza fizyczność, co jest do zrobienia i zapisujecie sobie, możecie stanąć na wagę, o ile jestem za ciężki, o ile moje proporcje klaty do brzucha się nie zgadzają i o ile chcę je poprawić, na przykład. Punkt drugi. Gdzie jestem zawodowo w swoim życiu? Czy wykonuję po pierwsze to, co chcę wykonywać? Czy to, co chcę wykonywać, przynosi mi spodziewane dochody? Jeśli nie, dlaczego? Czy opierdalam się w pracy? Uczciwie, sami dla siebie. Tego nie przedstawiacie nikomu. Czy opierdalam się w pracy, czy daję z siebie wszystko? Jeśli się opierdalam, wiadomo, co trzeba zrobić. Jeśli daję z siebie wszystko, no to znowu dwa kierunki. Albo rozmawiam z szefostwem, czego potrzeba, żeby było lepiej, bo nie jestem zadowolony, albo zmieniam tam, gdzie będę doceniony, idę. To jest naprawdę proste i dzisiaj trudno umrzeć z głodu, więc praca szuka człowieka. Zawsze się znajdzie lepsza niż tą, którą robicie teraz. Jak znaleźć lepszą? No to następny, macie milion poradników w internecie, wystarczy sobie poszukać. Jakie są moje mocne strony? Jak przygotować CV, żeby było ciekawe? W które miejsca uderzyć, czy bezpośrednio, czy przez pośredników? Bierzecie i szukacie. Status ma się zgadzać. Inna metoda, pracuję tu, gdzie pracuję. Jakie są moje mocne strony i umiejętności? Czy mogę te umiejętności wykorzystać inaczej? Jeśli mam zainteresowania, czy na tych zainteresowaniach mogę zbudować oddzielne źródło dochodu? Czy musi to być praca fizyczna, czy może to być coś online? Milion, milion kierunków. Nie da się tego opowiedzieć teraz w końcówce odcinka. I punkt trzeci. Fizyczność, praca, zarobki, czyli zawodowe kierunki i kierunki rozwojowe. Jakim jestem mężczyzną? Czy pracowałem również nad rozwojem swojej osobowości, w której mieszczą się? To nie musi być psychologia. Tam mieszczą się też zainteresowania. Czy jestem ciekawym człowiekiem? Czy mam zainteresowania poza pracą i kobietami, i grami w internecie i porn? Bo jeśli mam gry w internecie i porn, no to już wiem, gdzie straciłem czas na to, żeby rozwijać siebie i swoje prawdziwe zainteresowania, które budują mnie jako mężczyznę, które mogą stać się źródłem dodatkowego dochodu, które mogą stać się inspiracją do prowadzenia ciekawej rozmowy.
Inspiracją do poznania ciekawych ludzi, do zawiązania męskich przyjaźni, żeby mężczyźni nie byli sami, jak kołki. Jak nie zdobędę kaczuszki, <laughs> co ze mną będzie? Nie, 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 nie. Jeśli masz grono męskich przyjaciół, z którymi masz o czym rozmawiać, masz się czym zająć, masz gdzie wyjechać, masz po co się spotkać, się ponakręcać, bo mężczyźni rywalizują, mężczyźni się nakręcają, mężczyźni chcą coś razem zrobić. No. <laughs> Spokojnie, Paweł. Spokojnie.